Witam Was 11 maja 2023 roku. Rozpoczynam trening przysiadów, jak zwykle od 48 kg. Druga seria na sztandze będzie 58 kg. Niektórzy w komentarzach w tonie pochlebnym piszą mi, że udowadniam, że wiek to tylko liczba. No, jednak wiek to jest taka liczba, która powoduje, że z jej wzrostem maleją nasze siły i chęci do wysiłku.
Teraz będzie trzecia seria na sztandze 68 kg. Kilka dni temu podawałem swoje posiłki i tam podawałem, że zjadam jedną kromkę chleba. No, okazało się, że teraz jedna kromka mi nie wystarcza i czasami zjadam dwie. Pozostałe rzeczy się nie zmieniły, to znaczy dalej do każdego posiłku jest 20 dekagramów mięsa, czyli w sumie to wychodzi kilogram 200 gramów <clears throat> na dzień. Większy ciężar powoduje pogłębienie oddechu. Robi się ciężko. <clears throat> Następna seria na sztandze 78 kg. To znaczy cała sztanga waży 78 kg.
Prawdopodobnie ostatnia seria na sztandze 98 kg. Wyłączyła mi się kamera w czasie. A więc jeszcze raz podejście do tych 98 kg. Na poprzednim treningu zrobiłem dwa przysiady z tym ciężarem. A teraz się popisałem i z trudem zrobiłem trzy. To jest koniec przysiadów. To był koniec nie tylko przysiadów, ale również treningu nóg, ponieważ na nogi robię jedynie przysiady. <clears throat> Na starość człowiekowi wychodzą wszelkie wady postawy i wydawałoby mi się komuś, a mnie również się wydawało, że jeżeli robię przysiady pełne, nie półprzysiady, to mięśnie ud będą rozciągnięte. Jednak w ostatnich latach bardzo dużo siedzę przy komputerze na krześle i moje mięśnie uległy skróceniu. Dopóki nie próbowałem tak siadać na piętach, to nie wiedziałem, że te mięśnie są tak skrócone. Teraz już trochę zacząłem je rozciągać.
I doszedłem do wniosku właśnie, że mam przykurcze w miednicy i zacząłem stosować tak zwane rozciągania kanapowe. Właściwie je robię na krześle, wstawiam po prostu kolano na krześle, teraz mam kolano na podłodze, nogę opieram o oparcie i próbuję się rozciągać. No i wtedy mogę oglądać na przykład telewizję. Z pasją oglądam programy dyskusyjne, polityczne. I gdy się to tak słucha, to człowiek się zastanawia nad tym, co to znaczy być patriotą. Za kogo człowiek walczy? Czy za swoją ojczyznę, czy za władzę tych, którzy nami rządzą. To taka dygresja. No i tak się rozciągam ostatnio.